Proszę Państwa, wszystko się udało, transformacja się udała, jesteśmy bogaci, jesteśmy w miarę fajnym, demokratycznym państwem prawa, o ile pozbędziemy się PiSu i nie zastąpią ich ludzie w Konfederacji. Udała się gospodarka, udała się modernizacja infrastruktury, nie najgorzej udaje się świadomość społeczna, nie najgorzej, bo to wymaga dziesiątek lat. Jedno spieprzyliśmy zupełnie. Szkolnictwo wyższe i edukacja. Zastąpiło je królestwo to, co w PRL-u stało na bardzo dobrym poziomie. Tak, bądźmy szczerzy, zostało zastąpione światem pozorności, udawania i takiego słowiańsko-kazachskiego nie wiadomo czego. Mamy dziesiątki, dziesiątki, setki, tysiące szkół wyższych, jest ich więcej zapewne niż rzeczywistych, godnych tego tytułu profesorów, które udają, że kształcą studentów, studentów, którzy udają, że studiują, doktorantów, pomagałem już doktorantom, którzy nie wiedzieli, co to jest funkcja liniowa, orzesz litości, habilitacje, gdzie ludzie wyjeżdżają na pozorowane staże na Ukrainę, Kazachstan, etc., żeby zdobyć ten wspaniały tytuł. Mamy 50 czy 60% osób z gównowartym wyższym wykształceniem w Warszawie, którzy mogą być kelnerami w McDonaldzie po swoim zarządzaniu i zapewne ich frustrację. No bo przecież jak to mają poświadczone przez państwo wykształcenie wyższe na poziomie licencjackim? Tak, to się nie udało. Ale czy mogło się udać? Niestety, proszę Państwa, taka jest cena demokratyzacji i masowości. Jeśli stwierdzamy, że możecie sobie kupić to wyższe wykształcenie, postudiujecie na główno studiach przez internet, zjazdy raz na 3 tygodnie. Ja spotykam w swojej karierze studentów, nie jednego, dziesiątki, a może setki, którzy przez całe lata studiów nie spotkali się na zwykłym ustnym egzaminie z wykładowcą. Nie, zaliczają wszystko prackami wrzuconymi do internetu, no ewentualnie w najlepszym już razie testami, które i tak może im ktoś pomóc zrobić. Mamy pozorność, absolutną pozorność. Państwowe komisje akredytacyjne wspaniale łykają tego typu rzeczy. Na podstawie sylabusów o tym, jak wspaniała jest uczelnia, jak wspaniałe materiał prezentuje. I powstaje nam sytuacja, w której załóżmy, że w populacji waszej będzie 60% osób z wyższym wykształceniem. Tworzymy armię, w której mamy 60% oficerów i 20% szeregowych. Piramida jest postawiona do góry nogami. Nie mogło być inaczej. W Stanach, w Wielkiej Brytanii, w Niemczech jest masa prywatnych uczelni. Właśnie tam idą ludzie słabi, marni, płacą za tytuły magistrów zarządzania, pierdologii, gotowania na gazie, etc. Zapewne nie mogło być inaczej. Jeśli tworzymy sytuację, w której to wyższe wykształcenie ma być dostępne dla wszystkich, to ono przez sam tytuł staje się G warte. Także spieprzyliśmy, ale naprawdę nie mogło być inaczej. Powtórzmy to jeszcze raz, chociaż powtarzamy się właśnie jak absolwent zarządzania w Pipidówce Górnej, połączonego z gastronomią, hotelarstwem i pierdologią.